Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Zmierzymy z tym razem Reserved. Tutaj widzicie wszystkie ubrania, jakie wzięłam ze sobą do przymierzalni. No a tutaj widzicie ponownie, jak byłam ubrana. Tutaj mam pierwszą sukienkę, która jest koszmarkiem, po prostu niedopasowana i po prostu brzydka. Tutaj mamy kolejną sukienkę, która troszeczkę dziwnie się układa na piersiach, plus ma strasznie, jak dla mnie, długie rękawki, ale kolorek i sam krój bardzo do mnie według mnie pasuje. Tu mamy bluzkę białą, którą wzięłam, ale troszeczkę ciasna niestety, a wydawała się fajna. Tu mamy długą fioletową spódnicę. Wyglądała ok, ale czułam się troszeczkę większa niż jestem. Kolejny koszmarek tego odcinka, czyli plisowana, chyba plisowana spódnica. No, w tej akurat nie czułam się dobrze i ja chyba nadal będę szukać plisowanej spódnicy, ale ogólnie wzór nawet był nie ten teges. Teraz spodnie i bluzka. Spodnie były ciut za ciasne, nawet nie mogłam w nich kucnąć, więc nope, potrzebowałam większego rozmiaru, ale fajnie robiły szczerze talię. No i tu mam kolejne spodnie, które były po prostu na mnie za długie. Wracając do tej bluzki, to było po prostu widać mi brzuszek, co ja tak nie do końca lubię. A tutaj pokazuję Wam ceny wszystkich ubrań, jakie przymierzyłam. Jeżeli w czasie tego odcinka słyszeliście myszkę, no to zatrzymywałam sobie nagranie, by coś sobie dopowiedzieć. Tak, no kiepsko, nic nie kupiłam, nic mi się tak nie podobało, żebym chciała to kupić, no ale cóż, tak bywa. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostawać powiadomienia. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!